Krótkim czasem rozwijania z położenia marszowego w bojowe, możliwością zwalczania szybkich celów manewrujących. Zdolnością również do działania w dzień i w nocy. Podstawowe funkcje Popradu to realizowane są przez zintegrowaną głowicę świecąco-celowniczą, posiadające napędy o wysokiej dynamice i dokładności. Zimplementowanym w zestawie Poprad system łączności, zarówno przewodowej, jak i bezprzewodowej, zapewnia zdolność do współpracy z sieciami teleinformatycznymi funkcjonującymi w wojsku, jak również pozwoli w przyszłości na działanie w systemach sieciocentrycznych. Dane ogólne. Załoga dwie osoby. Kierowca plus dowódca operator. Masa 13,5 tony. Wymiary: długość 7,5 tysiąca mm, szerokość 2,5 tysiąca mm. Wysokość 2735. Rodzaj napędu 4x4. Maksymalny w terenie zasięg to 500 km. Drogi gruntowe 300. Zestaw może zwalczać różnego typu obiekty powietrzne, samoloty, śmigłowce oraz bezpilotowe aparaty latające. Jest to nowość w Wojsku Polskim. Zestaw współdziała z nadrzędnymi systemami dowodzenia, jak również może samodzielnie realizować zadania obrony przeciwlotniczej. Pozwala na zintegrowanie głowicy optoelektronicznej systemu identyfikacji swój obcy, który nawet w przypadku samodzielnego kierowania ogniem ogranicza możliwość ostrzelania własnych statków powietrznych. Może być stosowany do osłony kolumn, oddziałów miejsc postoju, stanowisk dowodzenia i zgrupowań oraz lotnisk, portów, zakładów przemysłowych, węzłów komunikacyjnych przed uderzeniem środków napadu powietrznego.